Cześć, dzisiaj pokażę wam trik o nazwie ear Mach pięć i wygląda on tak. Jak widzicie, jest to dość fajny trik. Opiera się na zasadzie macha piątki, także jeśli jeszcze nie znacie, linki gdzieś tutaj. Zaczynamy od splotu nadgarstkowego, linki gdzieś tutaj. I gdy już mamy, będziemy robić przejścia pod jojem. Najpierw jedno, najbardziej tylny sznurek, znany wam już manewr z wielu poprzednich trików. Także pod jojem raz. I teraz tutaj macie możliwość złapania tego sznurka. Jest to ten środkowy. I łapiemy go do siebie. I pod jojem znowu raz. Pamiętając, że e, sznurek idzie do nas, czyli za tym sznurkiem e, tutaj najbardziej e, przy ręce dominującej, za nim. Raz pod. I dostajemy coś takiego. I teraz stąd będziemy starali się zrzucić całą tą formację. Dokładnie tak samo, jakbyśmy po prostu tylny sznurek zrzucili w ten sposób. Z tą różnicą, że będziemy ściągać sznurek, aniżeli zrzucia, zrzucać go spod joja. I wygląda to mniej więcej tak. Czyli raz pod jojem łapiemy środkowy, środkowy sznurek, drugi raz pod jojem. I teraz ta szpara tutaj musi przejść e, poza jojo. Czyli ten trójkąt tu, nie ten tu, ten tu. I wygląda to mniej więcej tak. I jak widzicie, wychodzimy z splotu nadgarstkowego. Jeszcze raz. Troszkę podejdę. W ten sposób. I jak widzicie, tutaj mamy trapez. I gdy już to mamy, możemy przejść dalej. Jak już opanujecie samo wychodzenie, czy właściwie chwilę przed tym momentem, chcecie złapać trapez kciukiem, tak żeby powstał luz, który właśnie wyciągacie. I teraz stąd będziemy starali się ten luz, który będzie lekko zaplątany na samym początku, będziemy starali się przerzucić w ten sposób za jojem, aby wylądować, jak się przyjrzymy, w bindzie. Jeszcze raz.
Sam ten manewr e, ściągania już macie opanowany. Także teraz slack. Łapiemy kciukiem, wyciągamy. I teraz, gdy jesteście tutaj ręką, możecie zacząć e, swoje obroty. Chcemy obrócić raz. Teraz jesteśmy po prostu w śpiochu. I drugi raz. W ten sposób. I gdy już to mamy, ręka dominująca podąża dalej i kończymy w czymś takim. Teraz, gdy jesteśmy tutaj, będziemy starali się przełożyć sznurek przez ucho od dołu. Nie od góry, od dołu w ten sposób. I po tym manewrze na jojo sznurek będziemy wkładać od góry. Czyli to jest dokładnie od dołu, od góry. Jeszcze raz. Splot przejścia łapiemy raz. W jojo, w szczelinę jojo sznurek musi trafić. Jeszcze raz. Trapez. Slack, ręka do góry. Dostajemy coś takiego. Kontynuujemy ruch od dołu ucha i od góry jojo. Coś takiego. I tutaj zaczynamy swoje obroty. Jak widzicie, tutaj mieliście kciuka, możecie zostawić kciuka. Zaczynamy obroty i tutaj palec wskazujący będzie porywał ten sznurek tak jak leci um, z ucha. Po czym możecie zrobić ile obrotów będziecie chcieli. E, wprawa przyjdzie z czasem, warto zaznaczyć. Może wam się wydawać na początku, że to jest bardzo, tam jest bardzo dużo sznurków w środku, ocierają się, przekrzywiają jojo. Um, na początku zawsze tak jest, jak z każdym trikiem. E, dlatego trochę pewności siebie i praktyki, a będziecie w stanie go opanować. Także jeszcze raz, zakładamy od dołu, od góry, porywamy palcem wskazującym ręki dominującej i tutaj robimy swoje triki. Jak widzicie, ja tutaj staram się pokazać, dlatego mi zjada szybciutko ten pęd. Jeszcze raz. W ten sposób porywamy i tu zaczynamy robić swoje obroty. I teraz ręka dominująca musi skończyć na górze, ręka niedominująca na dole, po czym ręka niedominująca robi jeden obrót z powrotem. I to, jak widzicie, powoduje rozplątanie się sznurka. I albo jojo od razu wam zje ten slack i spadnie trochę niżej, albo będziecie musieli mu pomóc, robiąc jeden obrót um, do tyłu. I wygląda to tak. Także slack. Oczywiście trafiamy sznurkiem w szczelinę Leci mach, ręka dominująca kończy nad, ręka niedominująca pod, jeden obrót. Jak widzicie, mi jojo od razu e, łapie ten luz i jesteście w trapezie. Możecie przejść dalej, bądź też zakończyć swoim ulubionym bindem. I jeszcze raz, to był EarMach pięć. Cześć.